Proszę bardzo, radna Adama Fajks.
Ja tak patrzę i się dziwię, ponieważ przed chwilą pan wójt tutaj argumentował poprzednią uchwałę zmniejsze, zmniejszeniem zabudowy mieszkaniowej, co niektórzy się buntowali przeciwko temu, nie zgadzali się, że tutaj właściciele się liczą, im tutaj trzeba uchylać kapelusza.
Obrazimy się, pójdziemy.
Teraz mamy bardzo podobną uchwałę, tylko że tutaj akurat sprawa idzie trochę w drugą stronę i mamy znowu wypowiedzi, i które też przeciw... Ja już tu nie ma, nie ma żadnej ciągłości
I logiki.
i logiki w tym. Ja może z punktu widzenia y, tam osób zamieszkujących trochę, ja uważam, że zachowanie tego lasu jest, jest naprawdę bardzo potrzebne, ponieważ od ulicy Derdowskiego będzie to bufor. Każdy, y, ka, ka, i każdy skrawek lasu jest tam ważny, bo tam generalnie wszystko jest zabudowane. I teraz, czy tam się pojawi y, troszeczkę, nie wiem, sto mieszkań czy sto dwadzieścia, bo nie sądzę, bo tu pani Piotrowska przywoływała tutaj y, jakieś wyliczenia specjalisty od, od preparowania liczb.
O, o, brawo!
Y, I mi się wydaje, że w tym momencie, czy będzie sto, sto mieszkań więcej, czy nie, przy tych tysiącach, które już są, to nie będzie miało takiego wpływu, a ten lasek daje, że tak powiem, wart-, wartość dodaną. Tutaj do pana wójta jeszcze, bo my teraz przystępujemy do sporządzenia, więc ja myślę, że to, co pan tam na komisji mówił, że, że można by tam jeszcze coś wycisnąć. Ja myślę, że, że, właści-, że właściciel mógłby jeszcze troszeczkę, że tak powiem, pójść nam na rękę i, i, i że, że troszeczkę większy obszar, obszar tego lasu zachować. Nie wiem, czy my możemy tutaj nawet taki wniosek podjąć o, o, o chociaż jeśli chodzi o przystąpienie, no to wytycznych nie ma w zabudowie, no ale tak myślę, że jeszcze można by było troszeczkę z tego, tego lasu więcej, wie-, więcej wycisnąć. Dziękuję.
Dziękuję.